Dzień dobry moi drodzy. Witam na ostatniej już marcowej premierze zdrapki Green Money. Nie podoba mi się ta zdrapka, jest to kolejna taka nudna i kolejna w ofercie Lotto koloru zielonego, bo jest bardzo dużo tych zielonych i wyszła kolejna zielona. Podobna bardzo do zielonej pensji. Zielona pensja mi się podobała i ją lubię, bo jest dla mnie szczęśliwa, a czy ta będzie, to się okaże. Ja mam 4 sztuki bez szaleństw, oglądałam kilka premier. Nie zachwyciła mnie wygranymi ta zdrapka, także zdecydowałam, że wezmę tylko 4. Stopnie wygranych wyglądają w ten sposób. Jest 10. Ja mam 4. Losowałam sobie z wachlarza i wylosowałam sobie, kurczę, sama nie wiem, dopiero spojrzę. Teraz 19, 29, 7 i 20. Dobra, takie sobie wylosowałam w ciemno. I szukamy zdrapka po 5 zł. Szukamy wygrywających liczb i worka. No, ten worek to już jest symbol znany w kilku zdrapkach, także nic nowego nie wymyślili na tą ostatnią premierę marca. Jeszcze na pewno się pojawi u mnie na tradycyjnym podsumowaniu miesiąca i zobaczymy, jak wypadnie dzisiaj i jak na podsumowaniu. Jak nie ciekawie, to nie będzie należała do moich ulubionych. O, przybliżamy i szukamy. I będziemy szukać 26, 3, 35 i 8. Dobrze, że są 3 rządki do szukania, nie 2, <laughs> jak to przeważnie jest. Jest więcej zabawy i nadziei. I jest 30, zdrapka numer 7. Od niej zaczynam. 28, 24, 16 i 33. Pierwszy pusty. Drugi rząd 13, 4, 17, 1 i 2. I trzecie. Drapie się nawet fajnie. Warstwa taka jak ostatnio Lotto taką fajną robi. 7 i 6. No i też drapaka sobie naostrzyłam, także nie wiem. <laughs> Nie wiem, gdzie tu jest ta przyczyna tego, że tak fajnie się drapie, ale podejrzewam, że jedno i drugie. Kontrolne różne. Teraz 19. Pierwsza pusta. Ja tylko 20 zł.
Na to przeznaczyłam, bo jakoś nadziei z tą zdrapką nie widzę. Ale może się zdziwię. 34, 1, 29 i 13. 32, 3, 31, 11 i 36. Drugi rządek 4, 20, 17, 12 i 33. Oczywiście boki muszą się pojawiać. Nie może być inaczej. Kolejny 8, 6 i 23. Kolejna pusta. Dobra, no to teraz 20. Jak się spisze mój dzień? 20. <laughs> Czasami jest okazja przetestować, ale jakoś nie, jeszcze nigdy ten numer mnie nie zaskoczył, także to chyba nie jest mój szczęśliwy numer. <laughs> 22, 34 i 32. Jest 11, 34, 29, 21 i 20. Trzeci rząd 32, no żeby chociaż jeden zwrot się pojawił, kurczę, żeby nie było tak na pusto. 31, 6 i 3. I trzeci rządek jest 19, 8, 35, 33 i 1. Cudownie. Po prostu cudownie. Nie. A? <laughs> Ja tu już wściekła jestem, a tutaj coś mam. Jezus, 3. Powoli. 11 nie ma, 34 nie ma, 29, 21, 20, 3, 6, 31, 7, 32 jest przecież. A jeju, jeju, jeju. No jest 5 złotych przecież. No. W moim numerku 20, czyli chyba zaczyna być szczęśliwy. Trzeba próbować dwudziestki. Dalej. I teraz 29. I tu jest, szukam 27, 35, 16 i 19. I zobaczcie, jak fajnie, że są te kontrolne. Bo naprawdę zdrapki wygrane trafiałyby do śmieci.
Teraz dobra, powoli, skup się, kobieto. 23 i 6. Dobra, ten rządek jest pusty. 7. 16 jest wygrana. 33. 2 i 24. 28, 12, 29, tak jak numer zdrapki, 36 i 20. Czyli wygrana jest pod szesnastką i tu jest kolejne szalone 5 złotych. No ale nie jest na pusto. 3 razy A zgadza się. Nie jest na pusto, także powiem Wam, nie narzekam. Nie marudzę. Połowa się zwróciła na 20 zł. Na 4 zdrapki wygrały dwie, remis. Połowa zwrotu z wkładu się zwróciła, także nie będę narzekać na tą zdrapkę. Nie jest tak źle. Jak się połowa zwraca, to już jest dobrze. Ja Wam życzę dużo lepszych premier, takich najlepiej z takim dużym plusem. I się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymam za wszystkich drapiących dzisiaj premiery mocno kciuki. Powodzenia, kochani. Do usłyszenia. Pa, pa!